Agnieszko, spotykamy się, żeby porozmawiać troszeczkę o innym asortymencie niż zazwyczaj rozmawiamy. Dzisiaj porozmawiamy o waszej produkcji torebek. Co na ten sezon przygotowała firma Mer-Plus?
Firma Mer-Plus jest od wielu lat właśnie producentem torebek. Nie wiem, czy wszyscy o tym wiedzą. Chcielibyśmy dzisiaj przedstawić naszą ofertę, która jest dosyć bogata, ponieważ składa się z kilku gałęzi. Zaczniemy od torebek barwionych w masie. Są to torebki, które są odpowiednie na wszelkiego rodzaju okazje. Jest to zarówno torebka biznesowa, gdzie można podarki biznesowe zrobić, można nanieść logotypy na gładkie torebki. Można też jako prezent, powiedzmy, bardzo dobra, jako prezent dla mężczyzny, opakowanie prezentu dla mężczyzny, ponieważ są to gładkie, stonowane kolory. Wiemy, że mężczyźni niekoniecznie lubią te pstrokate wzorki. Jak również mamy też w naszej ofercie bogatą kolorystykę, która jest odpowiednia na przykład dla dzieci i młodzieży, czyli jaskrawe, esencjonalne kolory. Są to torebki wykonane z papieru barwionego w masie. Powiem, o co chodzi, jeżeli chodzi o ten papier. Jest to papier, który zarówno tak jakby z zewnątrz, jak i w środku jest
W danym kolorze.
w danym kolorze. Tak. Torebki są tutaj, jeżeli chodzi o uchwyty, zrobione są ze sznurka u nas bawełnianego, czyli nie jest to syntetyk, jest to sznurek bawełniany. Co ważne, każda torebka jest również wzmacniana, jeżeli chodzi o zakładkę górną i dno jest wzmacniana dodatkowym kartonikiem, czyli jest to torebka, która ma dosyć sporą nośność, czyli jest wytrzymała tutaj na obciążenia.
Ale to, co jest najważniejsze, przepraszam, ci weszłam w słowo, to jest to, że one są ręcznie, ręcznie tworzone. To nie jest linia produkcyjna.
Jeżeli chodzi o produkcję tych torebek, to jeżeli chodzi o klejenie, jest to klejenie ręczne, czyli tutaj współpracujemy z rzeszą naszych chałupników, którzy wykonują te torebeczki dla nas od wielu lat. Także jeżeli chodzi o taki pierwszy proces produkcji, czyli powiedzmy wycinanie z papieru, sztancowanie, jest to robione maszynowo oczywiście.
I gdzie jest ta linia produkcyjna?
Oczywiście u nas w Sulejówku, na Rataja 7B.
Jeszcze, ale z tego co wiem, to są to torebki, na które można dawać jakieś inne nadruki, bo w tym się też specjalizujecie.
<laughs> Tak, tutaj mamy cały dział toreb reklamowych, jeżeli chodzi o to, a jest on dosyć bogaty, bo też oprócz torebek jednobarwnych mamy też możliwość wykonywania z różnych papierów torebek, nanoszenia różną techniką różnych zdobień. Jeżeli chodzi o torebki jednobarwne, o których chciałabym opowiedzieć, Chciałabym pokazać nasze możliwości. Możliwości takie podstawowe są dosyć stałe. My mamy te torebki w stałej ofercie, mamy szerokie stoki magazynowe.
Plus to bardzo szeroka oferta torebek, ale to, co mi się rzuciło ostatnio, to bardzo szeroka oferta kolorystyczna torebek. Jakie macie kolory?
Chodzi o kolor miętowy, fioletowy, jasny błękit, intensywną zieleń, pomarańczowy. Jeżeli chodzi o biały, to też jest w różnych strukturach papieru, bo jest też tutaj foliowany, tak. Czerwony, szary, bordowy, granatowy, zielony, żółty, niebieski, szary, czarny i złoty.
I to jest cała oferta kolorystyczna, czy jeszcze gdzieś się może znaleźć jakiś inny kolor?
Jeżeli chodzi o tą ofertę kolorystyczną, to powiedzmy te kolory, które zaprezentowałam, są to kolory, które najczęściej są na stanach naszych magazynowych. Ale ponieważ jesteśmy producentem, tak jak już wspominałam, to na życzenie i potrzebę naszych klientów jesteśmy w stanie produkować różnego rodzaju torebki w różnych odcieniach i kolorach. I tutaj możemy sprostać tak jakby wielu, wielu wyzwaniom. Jeżeli chodzi o te torebki, to też później, bo tak jakby są dwa warianty sprzedaży. Powiedzmy, ktoś potrzebuje torebki w jakiejś ilości, powiedzmy 150 1000 sztuk danego rozmiaru, danego koloru. Jak najbardziej te torebki jesteśmy w stanie mu dostarczyć. Aczkolwiek też nasza oferta jest skierowana do tak jakby sklepów różnego rodzaju, czyli na przykład sklepów papierniczych, czy przemysłowych, czy również na przykład między innymi sklepów alkoholowych, gdzie torebki są najczęściej sprzedawane w miksach. Też te miksy tworzymy pod różne potrzeby klientów i w różnych wariantach. Czyli na przykład tutaj są torebki, które są zmiksowane w takim przekroju kolorystycznym, standardowym, więc mamy tutaj torebki ciemne i jasne, które są w stanie tak jakby szeroką gamę potrzeb zaspokoić. Gama takich torebek typowo alkoholowych, bo no tutaj akurat jeżeli chodzi o alkohole, to często klienci chcą ciemniejsze kolory, bo nie ukrywajmy, często alkohole są wręczane również mężczyznom, więc tutaj jest taka preferencja. Ale na przykład czy dla dzieci, czy latem na wiosnę też jest taka potrzeba, tak jakby rynku, klienta, żeby po prostu tutaj dać trochę takiej energii i esencjonalności kolorów, czyli miksujemy w kolorach jasnych.
Tak, kolor, ale również z tego, co widzę, format. Jakie formaty oferujecie?
Tutaj jeżeli chodzi o formaty, to też jest, jeżeli chodzi o firmę, jest to dosyć złożona sprawa, ponieważ tak, mamy standardowe rozmiary, w których mamy, tak jak już wcześniej wspominałam, stoki magazynowe.
Ale też przez to, że od wielu lat produkujemy torebki, to też mamy oprócz tego szeroką gamę wykrojników, więc też jesteśmy w stanie dopasować wykrojniki do potrzeb klienta, jak również stworzyć taki wykrojnik.
Ale czekaj, Agnieszko, najmniejsza torebka. Jaki ma format? Mamy chyba na stole.
Ze standardowych, najmniejszych rozmiarów jest taka torebeczka, która ma symbol u nas mini. Wygląda właśnie w ten sposób, <laughs> ponieważ to jest torebeczka mikro, a to jest torebeczka mini.
Mikro, to jest mini, no okej.
<laughs>
Dobra, już wszystko. Najważniejsze, żeśmy rozwiązały ten problem, czyli jest mikro i mini.
Tak. Czyli mamy tak, mikro, mini.
Mhm.
Później mamy torebeczkę tak zwaną u nas dezodorant.
Dezodorant, wiadomo.
T1, inaczej nazywana przez nas tabliczka czekolady.
Okej, bo się zmieści tabliczka, macie rację.
Tak. Kolejny format to CD.
Mhm. No powiem wam szczerze, to jest bardzo interesujące, bo chyba nikt się nie pytał, skąd się bierze nazywnictwo formatów. <laughs> Macie bardzo logiczne.
CD, tak.
Mhm.
Kolejną taką torebką naszą to jest torebka tak zwana CD Max, ale to jest torebka, która jest dosyć ciekawa, ponieważ ma bardzo szerokie dno i też jest na przykład często pod jakieś takie szersze prezenty, czy nawet filiżanki takie.
Tak, ale to od kilku lat już zaczęły wchodzić rzeczywiście te torebki z szerokim dnem, bo zdarzało się bardzo często, że wsadzając do torebki po prostu ona się tak nieładnie rozszerzała.
Tak, no nie mieściła się po prostu.
Mhm.
To jest też
Ale mam pytanie, bo widziałam też taką torebkę bardzo dużą. To jest po prostu maxi albo nie wiem, gigant, albo <laughs> max. Maxi po prostu, tak?
Max. Tak.
Czyli bardzo logicznie.
Tak, ale tutaj jeżeli chodzi o takie średnie torebeczki, to jest taka torebeczka T3, T4 Max, czyli formatu A4 mniej więcej.
Mhm.
Tutaj mamy też format A4, A3, taka nasza T5, ale to są takie właśnie te formaty, które pokazuję, są to formaty, które mamy cały czas na stokach magazynowych w szerokiej barwie kolorystycznej.
Ale to są wasze wyjściowe tak naprawdę formaty.
Wspominałam właśnie o torebkach, jeżeli chodzi o ofertę na alkohole. I tutaj mamy też kilka wariantów. Mamy torebkę taką wąską na wąskie, tak, wąskie, czyli typu premium.
Na wąskie alkohole.
Też na przykład na zestawy whisky w kartoniku z szerokim dnem, czyli skrzyneczki, kartoniki. To jest taka nasza standardowa. To jest taka bardziej troszeczkę elegancka z uchwytem tutaj wycinanym. Też jeżeli chodzi o formaty, cztery formaty, jeżeli chodzi o formaty horyzontalne. Także tutaj możemy sobie zerknąć od najmniejszego, czyli takiego A5, A4, A3. To jest właśnie ta nasza największa torba, torba maxi.
Gigant, maxi. Torba maxi.
Także tutaj się pomieści sporo dobrych rzeczy. <laughs>
No tak, na pewno. No i w końcu chyba moja osobiście ulubiona seria torebek malowanych ręcznie w waszej firmie. Czy nadal rządzi pani Mirka na sali produkcyjnej, tak to nazwę? I co nowego przygotowała na ten sezon?
Pani Mirka oczywiście jest z nami cały czas, jest naszą duszą artystyczną, naszym motorem działań. I tutaj, jeżeli chodzi o ofertę, to zaczniemy od takiej standardowej, po czym pokażemy taką naszą perełkę z ostatnich czasów. Ale ponieważ zaczęliśmy od torebek jednobarwnych, więc pokażemy, jak te torebki jednobarwne zdobimy. Więc bazą, tak jak wcześniej wspominałam, jest torebeczka barwiona w masie, kolorowa. No i mamy tutaj różne warianty zdobień. Pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Taka przykładowa dziesiątka do sprzedaży. To jest taki właśnie wzór nasz z kamieniami, który od lat cieszy się popularnością.
Ile torebek trzeba zamówić, żeby w ogóle, żebyście przygotowali jakąś serię, na przykład dedykowaną dla klienta?
Jeżeli chodzi o serię dedykowaną dla klienta, to takie minimum jest około 100 sztuk, ale jeżeli chodzi tutaj o te torebki, które mamy już gotowe, bo my przygotowujemy miksy tak właśnie do sprzedaży, no to mamy takie minimum kwotowe i to też w zależności od różnych klientów różnie to wygląda. Ale jest to, że tak powiem, około tam kilkudziesięciu torebek, jeżeli chodzi o miksy w różnych rozmiarach. Także w zależności jak dopasujemy te rozmiary, tak kształtują się ceny. I tak mniej więcej wychodzi tutaj kilkadziesiąt torebek, jeżeli chodzi o sumę tych torebek w takim pakiecie sprzedażowym.
I oczywiście różne kolory torebek, różne formaty i różne grafiki.
A oczywiście tutaj właśnie taki przykład, jeżeli chodzi o to, co przejrzeliśmy, to jak wyglądają te zdobienia. I to jest to, co robimy na bazie torebek jednobarwnych. Mamy też zdobienia, jeżeli chodzi o zdobienia okolicznościowe, tutaj też zdobienia dziecięce, zdobienia na przykład bożonarodzeniowe, świąteczne, jeżeli chodzi o Wielkanoc, walentynki, komunię, tego typu rzeczy.
Ale to są... Dużo mówimy dzisiaj o kolorze, dużo mówimy o różnych formatach, ale wiem, że ekologia to również temat, który Wam jest dobrze znany.
Tak, i tutaj jeżeli chodzi o potrzeby klienta, wyszliśmy naprzeciw. Mamy szeroką ofertę w dwóch wariantach, jeżeli chodzi o wykonanie, tutaj jeżeli chodzi o papier. Jedna z tych opcji jest to papier kraft 100-gramowy. I tutaj też, jeżeli chodzi o ten produkt, jest on w szerokiej gamie rozmiarów. I jeżeli chodzi o wykonanie, to wygląda też w ten sposób, że jest tutaj wzmacniane dno, właśnie tak jak widzimy. Jeżeli chodzi też o zakładkę górną, jeżeli chodzi o uchwyt, jest to sznureczek jutowy, ale też wyszliśmy tutaj naprzeciw takiej bardziej prezentowej formie, czyli też zdobimy ten wariant torebek.
Mamy taką linię, tutaj ona się u nas nazywa Natura i są to zdobienia właśnie tych torebek kraftów różnymi elementami. Pokazuję, jak wygląda taka przykładowa dziesiąteczka, czyli pakiet takich torebeczek. Tutaj mamy takie kółeczka, serduszka, tak, wszystko są to rzeczy ręcznie robione.
Oczywiście ręczna robota wszystko.
Także tutaj tego typu wzory.
A skąd czerpiecie inspirację?
Pani Mirka, aczkolwiek tutaj grono też jest troszeczkę szersze, więc tutaj się uzupełniamy.
Każdy pracownik może mieć wpływ na to, jakie torebki powstaną?
Tak, czasami też na przykład nasza koleżanka Karolinka, która jest w naszym biurze obsługi klienta, ma bardzo fajne pomysły, też tutaj dużo, dużo włożyła swojej inicjatywy, jeżeli chodzi o linię Natura. Tak więc każdy po trochu coś od siebie i powstają różnego rodzaju fajne rzeczy. To jest tak jakby jedna linia toreb ekologicznych. Dla klientów bardziej wymagających wśród torebek ekologicznych mamy produkt wykonany z grubszego papieru o gramaturze 170 gram, papier Kraft Liner. On jest wzmocniony również tutaj, jeżeli chodzi o zakładkę górną i dno. Ma inny uchwyt, ponieważ jest to sznurek bawełniany. I jest to torebeczka taka naprawdę stabilna i mocna. I tutaj jest troszeczkę w węższej gamie, jeżeli chodzi o formaty, bo jest tych formatów tylko 7, także tutaj mniej więcej się prezentują. Już pokażę. Najmniejszy format to jest A5, później nasz tak zwany CD Max, T trójeczka Merci, A4, A4, A4 horyzontalnie, tutaj A3 i buteleczka. Tutaj też powstała linia naszych toreb ręcznie malowanych. I pokazuję, jak to wygląda. Są to torebeczki właśnie malowane farbkami naszymi. I tutaj przykładowe wzory. Są to wzory, jeżeli chodzi o linię taką kwiatową. To jest taka nasza nowość. Tak, one są pakowane w miksie po 10 sztuk. Tak naprawdę dosyć często i my wprowadzamy takie wzory tak jakby do sprzedaży i testujemy. Tak jakby w dziesiątce wymieniamy na przykład jakiś wzór i uzupełniamy go nowym pomysłem. I tak jakby badamy rynek, jak to wygląda po prostu, jak ten wzór się rotuje. Klienci są dosyć otwarci i tak dosyć sympatycznie nas przyjmują. To jest właśnie linia, która tak jakby jest właśnie jedną z naszych nowszych linii, która dosyć Dobrze się przyjęła. Jest to taki właśnie dla bardziej wymagającego klienta produkt, ale tutaj cieszy się popularnością.
Agnieszko, ale to jest tak naprawdę kolekcja, która wygląda na dosyć ekskluzywną. Jakie są ceny takich torebek?
Co ciekawe właśnie, często spotykając się z klientem, klienci troszeczkę się boją, jeżeli chodzi tutaj o cenę, a ceny mamy dosyć przystępne. Od wielu lat tak jakby też specjalizujemy się w produkcji tych toreb ręcznie malowanych, więc mamy opracowane techniki. Wiadomo, że no niestety też tutaj no, prawda jest taka, że musi to być produkt w miarę wydajny, żeby ta cena mogła być przystępna dla klienta. Także tutaj zapraszam do nas, jeżeli chodzi o ceny, o sprawdzenie tych cen, bo na pewno będą Państwo mile zaskoczeni.
Ostatnio do oferty wprowadziliście takie kosze z tektury falistej, ale widzę, że macie również inny asortyment, taki butelkowo-prezentowy.
Tak, tutaj jeżeli chodzi o naszą ofertę, mamy pudełeczka na alkohole. I tutaj w tej wersji jest to wykonane z tektury falistej, podobnie jak koszyki. I to jest właśnie pudełko na jedną buteleczkę, takie zamykane. Tutaj też chętnie klienci to kupują, jeżeli muszą wysyłać często właśnie na święta alkohole, więc to jest tutaj już gotowe opakowanie do wysyłki.
Możliwość nadruku istnieje oczywiście.
Tak,
Pomalowania też?
też jak najbardziej. Jeżeli chodzi o te pudełka, to też występuje to w wersji pudełka na dwie butelki, jak również na ewentualne zestawy i wygląda to w ten sposób.
Ale sprzedawane jest w formie na płasko, czy już takie...
Na płasko, tak. To sprzedajemy na płasko, ponieważ tutaj jeżeli chodzi o transport, to jeżeli by to było złożone, to byłoby to dosyć cenotwórcze, bo zajmuje dużo miejsca, prawda? A stosunkowo niedrogie jest, jeżeli chodzi o samo w sobie takie pudełeczko, więc transport by był cenotwórczy.
No to teraz mamy taką wisienkę na torcie. Kartki okolicznościowe również ręcznie malowane i ręcznie przygotowywane.
Oferta jest dosyć szeroka, ale tylko tak hasłowo chciałabym pokazać trzy kategorie produktów. Mamy taką wersję, tutaj pokażę właśnie wersję ślubną, wersję malowaną, taką ręcznie luks. Wyglądają tak mniej więcej wzory. One są pakowane po 5 sztuk w miksie wzorów. Także tutaj jedna z takich linii. Tutaj taki nasz ukłon w stronę dzieci, więc też wersja taka malowana, jeżeli chodzi o karteczki urodzinowe dziecięce. Tak, one są pakowane właśnie po 5 sztuk i są w miksie tematycznym. To jest szeroka, jeżeli chodzi o tematykę, szeroka tematyka okoliczności, czyli mamy na urodziny, imieniny, śluby, chrzciny, serdeczne życzenia, gratulacje, tego typu rzeczy. Jest też taka linia, jeżeli chodzi o linię ekologiczną, czyli też tutaj w ten nurt ekologiczny I jest linia, tutaj pokazuję akurat serdeczne życzenia, jak to mniej więcej hasłowo wygląda, jeżeli chodzi o zdobienia. Także tutaj też zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą. Jest to też taki dział, który się u nas dosyć dynamicznie rozwija.
Ale gdzie możemy znaleźć, powiedzmy jestem klientem i chciałabym poznać całą Waszą ofertę, gdzie powinnam się kierować?
U naszych przedstawicieli handlowych. Tutaj, jeżeli chodzi o naszą stronę, na stronie znajdą Państwo takie jakby namiary na przedstawicieli, na tereny. Oni chętnie zademonstrują, także zapraszamy.